Witam was bardzo serdecznie, bo w przerwie od sierpnia na kanale Miska Vlog, no wy ostatni film widzieliście w listopadzie, bo ktoś nie chciał go montować. Jest aktualnie godzina dziesięć po północy, dziewiąty luty, dosłownie za dwadzieścia godzin i dwadzieścia minut zobaczymy mecz Borussia Dortmund S C Freiburg na Signal Iduna Park. I jak dobrze wiecie, uwielbiam Borussię Dortmund. Zgaś mi to światło. Ale ja tam nie jadę, żeby dobrze się bawić na meczu. Ja tam jadę ocenić Yellow Wall. Yellow Wall. Yy, a więc moim partnerem do dzisiejszej podróży będzie mój kochany Kazik.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże, Kaziku. On jest czarny, on nie chodzi do kościoła. Ale on, on i jego rodzina jest bardziej za Borussią.
Śpię.
Znaczy on na szczęście za Bayernem.
Tylko Real.
Cicho! No więc po prostu ocenimy sobie, czy Yellow Wall jest aż tak bardzo overrated. Zobaczymy, czy Borussia zremisuje zero zero jak z Heidenheim, albo będzie wygrywać dwa zero i zremisuje dwa dwa jak z Heidenheim. Bądźmy dobrej myśli, że zobaczymy dużo goli, jak ostatnio we Freiburgu, gdzie Borussia wygrała cztery dwa. I, i muszę schudnąć, bo mam babyface'a. Lecimy w trasę! Woo! I lecimy w trasę.
Jest Aldi. Ale ciepło w tych Niemcach, ja nie mogę.
Dobrze. No ciepło, kurna, w Dortmundzie będzie dwanaście stopni. Jesteśmy z Kazimierzem już e, w naszej destynacji. Nie bezpośrednio w Dortmundzie, jesteśmy trochę przed, w Bielefeld. Bielefeld.
Jest, jest, jest.
Bielefeld, jest! Całą drogę się tego uczyłem.
Ładnie tu, tak.
E, po prostu gra jest za jakieś dobre dziesięć godzin, nie, już dziewięć.
Jest.
No droga przebiegła sprawnie. Prawie nie spałem, ale tutaj są dwa fajne trawniki, takie zielone.
Tu jest w ogóle tak ładnie, taka...
I tak ciepło.
No tak... O,
No, e, ogólnie to pokazuję wam jakąś losową drogę. O, tak będzie lepiej. Żeby nie pokazywać mojej strasznej mordy. Już na początku się naoglądaliście mojego e, tłustego ryja. <laughs> Mamy nawet kościół, więc wy antychryści możecie pójść do kościoła.
ale...
E, nie wiem, co dalej mogę powiedzieć po prostu. Panie Kaziu,
Idziemy zwiedzać.
nie ma co zwiedzać.
Idziemy krzyczeć.
Nie! Dobra widzowie, e, tutaj z panem Kazikiem robimy urbex. E, Urbex miejsca, które jest dopiero budowane, czy tam remontowane, bardziej budowane. Bomba atomowa!
To nie tu. Patrz tą bombę atomową.
Tu jest większa bomba atomowa? No way! Bomba atomowa! Dobra, robimy dalej urbex.
Sauna.
Wbiliśmy, wbiliśmy się komuś na przyszłą chatę, nie?
Nie działa sauna.
My byliśmy tutaj pierwsi. Byliśmy tu szybciej niż właściciel.
To jest ten twój cały Akasz?
No, możliwe.
Pum, pum, pum.
Ogólnie to nie jesteśmy w domu. Jesteśmy w... na urbexie. W urbexie jesteśmy. I tu nie ma. A tutaj jest z drugiej strony. Dobra, koniec urbexu. Tyle. Po prostu chciałem wydłużyć odcinek. Zostaw suba i lajka i wbij na główny kanał. Ok, ok. Nie wiem, gdzie jestem. Wiem, że gdzieś jestem. Legendarne buciki. Musiałem to zrobić to samo na Tottenhamie. O cholera. Malowane jajca. Nieźle. O Boże. Marzenie. Marzenie. Jeszcze tam są beef jerky. What the fuck? Kolega się chyba dobrze bawi. Kolega się bawi wspaniale. Bruch. Myślę, że to będzie prawdziwy futbol. A nie jakieś takie gówno. Dalej nie wiem, gdzie jest. Pomóżcie mi. Co tu robią Pokémony z kajdankami? What the heck? Niebieski? Tam jest jeszcze czerwony? Zielony? Jakiś cherry freeze. Jesteśmy, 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 jest, jesteśmy we swojej destynacji wraz z panem Kazikiem. Ale fajna cenzura. Mamy Prima Cherry Freeze, który pachnie gównianie. Chłop ma Prima Lime. Jeśli chcecie test Prima Lime, to wbijcie na odcinek z meczu Tottenham Crystal Palace, bo tam była szczera opinia. Mam nadzieję, że to nie będzie gówniane i jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to jutro kupię sobie Blue Raspberry i ten czerwony jakiś. Nie wiem, gdzie jesteśmy, ale robimy test, robimy test, robimy test.
Niemcy, proszę pana.
Ale pa... widzicie to? Widzicie to? Tu jest taka wielka emotka. Jaka fajna emotka. Sorry, że musicie widzieć mój ryjec, ale to jest jedyna rzetelna opinia. Cherry Freeze.
Jestem rich bitch.
Pachnie to gównianie, naprawdę. Ej!
How does it taste like?
Szczera opinia. Dobre, ale słodkie. dziewięć na dziesięć. Żartowałem.
Dobra, ale słodkie.
siedem i pół. Dobra, dobra, teraz test lajma, lajma, ale to... Ale to fajna emotka jest. Pij.
Dziwnie pachnie.
Ja wiem, wszystko dziwnie pachnie. To Prime.
Ale słodkie.
No, to jest chyba najsłodsze.
Cholipcia.
No, niestety.
Dobre, ale słodkie. osiem na dziesięć.
Dobra, a teraz tego aktualnego. Może jutro będzie Blue Raspberry i to czerwone gówno.
To też jest dobre. To jest chyba lepsze. Nie, takie samo.
Nie, dla mnie to jest gorsze trochę.
Dla mnie może być, bo to jest za słodkie. Gites. osiem na dziesięć. Jedź wam.
Dla mnie, sie- dla mnie siedem i pół siedzi bam, dobra, lecimy gdzieś. Czemu ja wam pokazuję motkę? Oddawaj mojego Prima. Dobra, widzowie, słuchajcie. Tutaj mamy legendarne buciki. Co to jest, kurna, za klamka? No, no, no.
Legendarne. Haha.
On to zrobił! On to zrobił! Yy, witam was bardzo serdecznie, godzina osiemnasta zero sześć. O czternastej trzydzieści jakoś był krótki wypad do sklepu. Po Prime i po inne pierdoły. Mam niebieskiego Prima. Popierdzieli mnie z tym światłem. Poza niebieskim mam jeszcze czerwonego i jednego Super Secret. Więc robimy taste test. O tak, mam jeszcze zielonego. I tego cherry. Jej! Kurde, coś mnie strzeli. Teraz mi jeszcze telefon spadł. Otwieramy. Białe, no way. Pachnie? Pierwszy Prime, który pachnie dobrze. To musi być znak, że to jest gówniane. Kij w to światło. Proszę, światło wróci. No więc niebieski Prime. Best one so far. Wypiłem prawie całą butelkę, mam tylko jednego. Nie polecam, bo za mało. Dziewięć. Dziewięć, zdecydowanie dziewięć. No więc widzowie ogólnie... O cholera, Kaziu!
Dobry.
Dobra, dobra, Kaziu, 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 Prime, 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 niebieski, Prime, niebieski Prime.
Prime. Lepszy. dziewięć na dziesięć.
Ja bym nawet dał dziesięć, jak teraz sobie myślę. Jeśli czerwony, jeśli czerwony będzie zajebisty, to ten.
Pyszny.
Ale naprawdę, ten cherry to...
Ale jak nie, to zmieniam na dyszkę.
A cherry to jest nic, cherry to jest nic w porównaniu do tego.
Very good.
Very good, very nice. Trzy godziny.
My też będziemy spokojnie, zdjęcia na dole.
Sigma. Mamy tu. Let's go. Idziemy po koszulkę Royce'a. Szczerze, to boję się, że mogą gdzieś mnie nie wpuścić. Jakby przez coś. Ale mam nadzieję, że mnie wpuszczą i wszystko pójdzie dobrze. Ze mną jest pan Kaziu obok. To już idziemy.
Hello, hello.
Idę sobie na szybko do fanshopa po koszuleczkę Royce'a oraz po szaliczek. I będzie git.
Powalczę o ten podpis Reusa, ale jedyna szansa, żebyśmy zdobyli podpis, to jest jak on będzie robił rozgrzewkę, a to albo kogokolwiek, ale w to szczerze wątpię, bo mamy z totalnie drugiej strony, jak oni wychodzą z tunelu. Więc do, do oglądania fajnie, do podpisywania trochę słabo. Bratwurst, ale taki gorszy. Gorszy. Stadion drugi Borussii, obok Borussii, a sam Bratwurst jakieś, nie wiem, sześć na dziesięć, bo trochę średniak w porównaniu do Monachium.
Nagrywasz, masz?
Tam jeszcze z tyłu jest Freiburga. Let's go! Dobra. U, dobra. A nie ma takiego wrażenia jak na Lechii Gdańsk albo na tym. Na Lechii Gdańsk albo na Bayernie Monachium to, to tak się w głowie kręci.
Dwa.
Tam są ławki. Tam są, tam są ławki. O, raczej podpisu nie zdobędziemy, no chyba że po meczu. Ho, ho. Zobaczymy, czy będą śpiewać. Kasiu, to w ogóle twój pierwszy mecz taki poważny chyba, nie?
E, bardzo możliwe.
Jakie mamy zajebiste miejsca. No niby tutaj jest trochę. Trochę później weszliśmy niż na Bayernie, ale kurde.
Ja pierdziule.
Obsta- Dobra, obstawiamy wynik. Jaki twój wynik?
trzy dwa dla Borussii.
trzy jeden Borussia, myślę. Tak jak, tak jak było ten. cztery dwa też by było fajnie. Ważne, żebyśmy zobaczyli na tyle goli, żeby się cieszyć, nie? jeden zero przeżyje, zero zero nie przeżyje. Przegraną przeżyje, byleby nie do zera. Ale stadion naprawdę robi wrażenie, tylko lepiej by było być tam, bo tutaj trochę zasłania e, ten, ten dach, ale jest i tak okej. A na razie tutaj cicho, ale w sumie się nie dziwię, bo jest godzina... Mamy godzinę...
Jeszcze czterdzieści minut.
Mamy czterdzieści minut do meczu. Ale małe monitorki. Powalone, dobra. Wreszcie czas zacząć tą główną część odcinka. Jako fan Bayernu Borussia wygraj, please. Drużyna Borussii. Nie, tu nie widać.
Było cicho przez chwilę. Przez chwilę było cicho. Junior Adamu prawdopodobnie nie zagra. Jakie gwisty. No coraz ciszej. Bratki podlewają murawę. Klucz się tepnął stamtąd tam.
Punkte gegen achtundzwanzig. Die Torhüter holen eine sehr, sehr gute Bilanz gegen den Sportclub aus Freiburg. Ich habe es eben schon mal gesagt, der letzte Sieg von Freiburg, der liegt schon lange zurück, zweitausendeins.
Nice! Wygryj!
zwanzig, Marcel!
Sabice!
Mit der Nummer einundzwanzig, Donny!
Malen!
zweiundzwanzig, Ian!
Marcel!
dreiundzwanzig, unser Kapitän Emre!
Sean!
fünfundzwanzig, Niklas!
Tyle!
Nummer sechsundzwanzig, Julian!
Wilson!
dreiundvierzig, Jamie!
Rosie!
Auf der Ersatzbank, Alex Meyer, Matteo Morelli,
Ale potężna ławka! Potężna ławka, nie? Adeyemi, Sancho, Hummels. Powalone. Czekamy na Kiko.
Zaczynamy. Nie widać. Tam jest Freiburg. Tam jest Freiburg.
Faktycznie.
Nie widziałem ich. Ale akcja! Co? Spalony! Jak? Jak spalony? Oni zagrzewają, reszta idzie za nimi. Aha, i im już do... Aha, ale skam. Ale skam, im dał rożnego. I tego za free. Ja! Jakie okno Malen! Malen! Pięknie! Mamy to! Dany Malen!
Unsere B V B. Erneut der Torschütze einundzwanzig, Dolly!
Mamy dwa zero! Malen! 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 Ale to pięknie Schlotterbeck zrobił, nie? Malen to... Ma, Schlotterbeck po prostu wziął, przebiegł, podał do Malena dwa zero. Świetna połowa pierwsza. Powinno być cztery zero zamiast dwa zero. Ale to już jest okej. Yellow Wall, nawet kiedy gra została wstrzymana przez kibiców, to dalej śpiewali. Naprawdę robi to wrażenie. I naprawdę fajna, na, nawet zajebista jest atmosfera na Borussii Dortmund. Przynajmniej jak na razie zobaczymy, czy drugą połowę też będą cały czas śpiewać. I liczę na te bramki, kiedy Malen ci idealnie wrzuca, albo kiedy masz pustą drogę do bramki, to nie zmieniasz nogi. Dobra, druga połowa, liczę na jeszcze dwie bramki Dortmundu, żeby było takie fajne, przyjemne cztery zero. A tamto w ogóle chłop zrobił taką ruletkę, że ja nie wiem. Mówiłem, że z rożnego walną! Mówiłem! Znaczy nie bezpośrednio, to była dobitka z rożnego. Mamy trzy! Dobra, idealnie na zakończenie meczu, trzy zero. Kij z tym, że było piętnaście sytuacji.
siebenundachtzigste Spielminute, drei zu null für unseren B V B. Torschütze der Spieler mit der vierzehn, Niklas! Niklas! Niklas!
Ej, cały mecz narzekałem na, cały mecz na Füllkruga narzekałem, żeby, żeby teraz strzelił gola jednego. Ale ja i tak chcę A D... O, dwie zmiany. Może Adeyemi? Może Sancho? Sancho i Hummels!
Der Spieler mit der Nummer elf, Marco!
Die Nummer zweiundzwanzig, Ian! Und die dreiundzwanzig, Emre! Neu dafür auf dem Platz mit der fünfzehn, Max! Die zehn, Jaden! Soll ich euch was sagen?
Wszedł Sancho na ostatnie pięć minut plus dolicz... trzy minuty plus doliczony czas gry, ale szkoda, że brak Adeyemiego. Było kilka okazji, ale ostatecznie trzy do zera, koniec spotkania. Zadowolony panie Kaziu. Yellow Wall troszkę pod koniec się zatrzymało, jakby zwolniło, ale i tak cały mecz. Nawet ten. trzy zero, czyste konto. Wygrałem naszą rywalizację o fałdolce, bo ja byłem bliżej wyniku.
Co ty powiedziałeś?
Cicho bądź, mówiłem trzy jeden.
Ja też mówiłem trzy jeden.
Mówię trzy dwa. Wygrałem naszą rywalizację o fałdolce. On nic nie wie. Dalej uważam, że Füllkrug powinien zejść i wejść Adeyemi, ale... Ale kisty! Nie wiem, czy szybko tu wrócę. Oby tak, bo dla samej atmosfery jest to super. Ale i tak Monachium better. Wracamy. Dobra, godzina trzynasta jakoś. Teraz z panem Kazikiem sobie gramy. Ja pierdzielę. Füllkrug, no dobra, podaj, podaj. Robimy Füllkrug. Füllkrug! Z racji z tego, że na ostatnim wyjeździe do Niemiec e, był, byłem w Maku i testowałem tam rzeczy, których nie ma w Polsce, które się za bardzo nie wyróżniły, a jest obok mnie dosłownie K F C, idziemy do Maka. Czemu Bayern przegrywa jeden zero po bramce wypożyczonego piłkarza z Bayernu? What the fuck? Czemu to jest takie ogromne? Dobra, może, może coś nowego wprowadzili w te kilka miesięcy, oby. Dobra, kij z tym, że Bayern przegrywa dwa zero, mimo, mimo że, mimo że to są tak małe porcje w Niemczech, jakby to jest takie malutkie w Niemczech, to lody, McFlurry zawsze są takie dowalone. Jest Lion, jakiś karmel, pełno rzeczy. Pewnie będzie dobre. A tamten, a tamten burger to nic nadzwyczajnego. Tak zwany siedem na dziesięć, bo mogło być lepiej. Dobra, czas w końcu zakończyć tego vloga. Ostatnim prime'em. Tego kolorowego, nie pamiętam jak się nazywał. Nie będę testował na filmie, bo to film z meczu. Ostatni raz moja brzydka morda. Prime Tropical Punch. Testujemy. Pachnie tak średnio, więc gorzej niż niebieski. Smakuje podobnie do niebieskiego. Też dziewięć, jak na niebieskim. Elo. Tyle z vloga. Nie wiem, kiedy będzie następny. Najszybciej w marcu.